Oto jedna z rzeszowskich ulic, przy której znajduje się uniwersytet, telewizja, a niedługo zostanie otwarte największe na Podkarpaciu centrum handlowe. Jaka ulica jest, każdy widzi. Interesujący jest jednak jej patron, major Kopisto.
Czy mógłbyś powiedzieć, na jakiej ulicy obecnie się znajdujemy?
Na ulicy Kopisto.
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 Kopisto czy Kopisty?
Nie zastanawiałam się, no chyba Kopisto. Kopisto, tak tu pisze. Kopisto na bank.
Major Kopisto brzmi tajemniczo.
To był przedwojenny polski oficer, uczestnik wojny obronnej 1939 roku, bardzo zasłużonym dla terenów Rzeszowszczyzny i samego miasta Rzeszowa.
Według uchwały Rady Miasta z kwietnia 1993 roku ulicy nadano nazwę, no właśnie, majora Kopisto czy Kopisty. O poprawną formę nazwiska majora zapytaliśmy językoznawcę z Uniwersytetu Rzeszowskiego.
W nazwie ulica Kopisto utrwalono dosyć częsty błąd językowy, zdarzający się zarówno profesjonalistom, jak i osobom niezorientowanym językoznawczo. Czyli ulica Kopisto powinna być odmieniona w ten sposób. Ulica Kopisty, tak jak ulica Kościuszki, Moniuszki. Nie jest to jedyny błąd rzeszowskich radnych przy nadawaniu nazw ulic. Podobna nazwa powstała w ostatnich latach na Słocinie.
Sprawdziliśmy. Na przyłączonej do Rzeszowa w 2007 roku Słocinie znajduje się inna ulica z błędem, ulica imienia Władysława Stanio. A co o takich błędach sądzą pracownicy rzeszowskiego magistratu?
Nazwy ulicy są nadawane na sesjach Rady Miasta, to radni decydują, także oczywiście jako Urząd Miasta zgłosimy to i radni, mam nadzieję, zajmą się tym na najbliższej sesji.
Sentencja Seneki, że mylić się jest rzeczą ludzką, jest ostatnio bardzo a propos. Szczególnie po ostatnich ortograficznych wybrykach prezydenta Komorowskiego. Ważne jednak, żeby za popełnione błędy przeprosić, a później pójść o krok dalej i je poprawić. Jednak rzeszowskim radnym nigdzie się nie spieszy. A w Wisłoku jeszcze dużo wody upłynie, zanim z błędnego Kopisto zrobi się poprawne Kopisty. Dla serwisu studenckiego prosto z ulicy Kopisty, Róża Bukała.